Przedstawiamy recenzję wielokanałowego czujnika temperatury i wilgotności Ecowitt model WH-31. Czujnik ten może być przydatnym rozszerzeniem naszej obecnej już sieci pomiarowej, jak i niezależnym elementem, kiedy chodzi nam tylko o pomiar temperatury i wilgotności w konkretnym miejscu i nie chcemy kupować od razu całej stacji pogodowej. W moim przypadku czujnik podłączę do recenzowanej już wcześniej stacji bezprzewodowej HP3501, gdzie już są załączone podobne dwa czujniki WH-32 do pomiarów wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Jednak do tej stacji można podłączyć do 8 czujników typu WH-32, aby mierzyć temperaturę i wilgotność w różnych częściach naszego domu, np. na strychu, w garażu, domowej spiżarni, czyli wszędzie tam, gdzie kontrola tych dwóch parametrów ma dla nas znaczenie. Możemy równie dobrze umieścić czujniki w ogrodzie, na zewnątrz. Jak widzicie, czujnik jest zapakowany w karton i owinięty folią. Jego uruchomienie sprowadza się tylko do włożenia dwóch baterii typu AA. Mój egzemplarz został dostosowany do komunikacji radiowej na częstotliwości 868 MHz. Sam jego rozmiar jest niewielki, ma wysokość ponad 12 cm, szerokość przekracza 4 cm. W specyfikacji mamy podany zakres działania czujników w zakresie od minus 10 do 60 stopni Celsjusza, jednak ustaliłem, że to wyświetlacz może poniżej minus 10 stopni przestać pokazywać pomiary, ale te będą nadal wykonywane do minus 40 stopni Celsjusza. Nad komorą z bateriami znajduje się płytka z czterema przełącznikami. Pierwsze trzy służą do ustawienia numeru kanałów, w którym będą przekazywane dane. Ustawiam je według załączonego w instrukcji układu. Tutaj ustawiłem kanał drugi. Przełącznik o numerze 4 służy do nastawienia jednostek, w których będą zbierane dane dotyczące temperatury. Ustawiony w górnej pozycji oznacza stopnie Celsjusza. Po podłączeniu baterii czujnik zacznie wyświetlać temperaturę, wilgotność względną oraz numer ustawionego kanału. Każdemu transmiterowi można przypisać tylko jeden odrębny kanał. Sam czujnik ma otwór do zawieszania na ścianie lub można zawiązać wokół niego pętlę. Jednak gdy chcemy go umieścić na dworze, wskazane jest raczej wstawienie go do osłony radiacyjnej.
Jeśli chcemy umieścić czujnik w pomieszczeniu, to musimy pamiętać, aby nie był położony w pobliżu źródeł ciepła, jak grzejniki czy wentylacja. Również promienie słoneczne nie powinny na niego padać przez okno. W przypadku czujnika montowanego na zewnątrz konieczne jest zapewnienie mu cienia przez cały dzień. Najlepszym rozwiązaniem jest to osłona radiacyjna, ale aby ta skutecznie chroniła czujnik na słońcu, musi kosztować paręset złotych. Bezpośrednie padanie promieni słonecznych fałszuje pomiary. Postanowiłem pokazać Wam, dlaczego to jest takie ważne. Czujnik w cieniu drzewa pokazywał pewnego wrześniowego popołudnia 22,3 stopnia Celsjusza. Po wstawieniu go do osłony radiacyjnej i jej wystawieniu na pełne słońce, temperatura i tak podskoczyła do 24,7 stopnia Celsjusza po 5 minutach. Gdy wystawiłem sam czujnik temperatury na słońce bez żadnej osłony, zmierzona wartość podniosła się aż do 27,7 stopnia Celsjusza. A zatem prowadzenie sensownych pomiarów ma tylko sens, jeśli zapewnimy odpowiednie warunki chroniące przed słońcem. Ecowitt nie dostarcza obecnie własnej osłony radiacyjnej, ale wiem, że już niebawem będzie ona dostępna w sprzedaży. Zaprojektowana specjalnie do czujników tej firmy i ma przypominać wyglądem osłonę i ramię do niej ze stacji WH-1080. Dodatkowy czujnik temperatury może się przydać sadownikom, działkowiczom czy ogrodnikom. Tutaj widzicie mały ogródek warzywny i sad z paroma drzewkami owocowymi. Jesienią przydać się może mierzenie temperatury przygruntowej, czyli na wysokości około 5 cm nad gruntem, aby monitorować zbliżające się przymrozki przygruntowe i ich rozmiar. Ewentualnie aby przykryć wrażliwe rośliny, które uprawiamy. Postanowiłem więc przyczepić czujnik do małej jabłoni i tutaj prowadzić pomiary. Jakość sygnału pomimo około 30-metrowego oddalenia od konsoli i bramki GW1000 jest wystarczająca. Po drodze jest nawet budynek gospodarczy, ale i tak dane są zbierane bez przerw. Nawet jak oddaliłem się z czujnikiem na 200 metrów od konsoli, sygnał był nadal odbierany, więc byłem pod wrażeniem mocy przesyłanego sygnału.
Lokalizacja tuż nad ziemią pozwala na sprawdzenie precyzji mierzonej temperatury. Najpierw porównanie wskazań z wykalibrowanym rejestratorem Thermio 31. Wskazania są zbliżone, co świadczy o dobrej dokładności czujnika. Wysyła on dane co około minutę, więc nie jest aż tak wrażliwy jak Thermio z sondą, która reaguje na zmiany temperatury co parę sekund. Jednak można uznać, że jak na domowe warunki czujnik WH-31 mierzy temperaturę wystarczająco dokładnie. Swego rodzaju sprawdzianem jego działania były pierwsze przygruntowe przymrozki z drugiego tygodnia października. Nad ranem czujnik wskazał minus 0,4 stopnia Celsjusza na 50 cm. Jak widać na zdjęciu, faktycznie trawa była już lekko oszroniona, więc na tym poziomie musiała być temperatura ujemna. Tymczasem na 2 metrach czujnik WH-32 pokazał plus pół stopnia Celsjusza i faktycznie na wyżej położonych obiektach zalegała jeszcze rosa, a nie szron. Sprzęt Ecowitt jest na tyle elastyczny, że możemy dowolnie wybierać poszczególne czujniki. Gdyby zależało nam tylko na posiadaniu czujnika WH-31 i nie chcielibyśmy kupować całej stacji pogodowej, możemy do niego dokupić bramkę internetową Wi-Fi GW1000 i oglądać pomiary na swoim telefonie na aplikacji WSView, ale też na stronie ecowitt.net, wysyłać dane na popularne serwisy dla stacji pogodowych jak Weather Underground, WeatherCloud.net, Weather Observations Website, pwsweather.com oraz publikować odczyty na swojej stronie internetowej. Jedyne, co musimy zrobić, to podłączyć bramkę do wejścia USB 2.0 lub wyżej. Do urządzenia wbudowana jest dodatkowo sonda, dzięki której możemy również mierzyć temperaturę, ciśnienie i wilgotność wewnątrz. Całą konfigurację urządzenia wykonujemy na ekranie naszego telefonu. Musimy zainstalować aplikację WSView, wybrać urządzenie, z jakim chcemy się połączyć. W moim przypadku mam do wyboru konsolę stacji HP3501 lub właśnie bramkę internetową GW1000. Po kliknięciu pokazuje nam się panel danych bieżących odczytywanych przez wszystkie czujniki komunikujące się z bramką. Dodatkowy czujnik WH-31 działa u mnie na kanale pierwszym, tutaj jako CH1, pokazując temperaturę i wilgotność przy gruncie. Możemy też w osobnym oknie przyjrzeć się wszystkim aktywnym czujnikom, sile sygnału, z jaką łączą się z bramką, ale też poziomowi naładowania baterii. Jak widać, jest miejsce aż na 8 czujników WH-31.
Podobnie jak na konsoli mamy możliwość ustawienia parametrów przesyłu danych na serwis firmowy ecowitt.net, Wunderground, Weather Cloud, Weather Observations Website. W sekcji Customized możemy skonfigurować ścieżkę, pod jaką ma być wysyłany plik z danymi na serwer według protokołu ecowitt. Dzięki temu możemy publikować dane również z dodatkowych czujników na naszej stronie internetowej. Obecnie, o ile wiem, jest to możliwe z użyciem szablonu Meteo Template i wtyczce napisanej w tym celu przez Raffaello Di Martino. Na mojej stronie oprócz podstawowego zestawu parametrów pogodowych internauci widzą też dane z czujnika WH-31, czyli temperaturę i wilgotność mierzone przy gruncie. Bardzo ładny sposób prezentacji danych mamy na stronie ecowitt.net. Pomiary z dodatkowego czujnika widać jako kolejny kafelek na panelu danych, a pod spodem wykres przebiegu tych parametrów z zaznaczonym minimum i maksimum. Jeśli mamy już konsolę od stacji pogodowej HP3501, po podłączeniu czujnika WH-31 samoistnie zostanie on rozpoznany przez stację, a jego pomiary mogą być wyświetlane na wyświetlaczu konsoli jako jedyne dane lub naprzemiennie z odczytami czujnika WH-32. Jeśli podłączymy konsolę poprzez USB do komputera w programie EasyWeather 2 pojawiają się nam dodatkowe dane po prawej stronie w tabeli. Jak widzicie, jednak dużo ładniejszą oprawę graficzną ma serwer pogodowy ecowitt.net, a i on umożliwia eksport danych w postaci pliku z tabelą danych. Podsumowując, czujnik WH-31 to dokładny sprzęt dający nam wiarygodne pomiary i mogący poszerzyć naszą domową sieć pomiarową. Może też działać osobno z dodatkową bramką internetową, co pozwala nadal śledzić nam pomiary w telefonie i przesyłać je do internetowych baz danych. Jednocześnie jest tani, sam czujnik kosztuje teraz około 13 dolarów, ale trzeba doliczyć koszty transportu z Chin i ewentualne opłaty celne. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i wyjaśnił nasuwające się wątpliwości. Dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia naszego profilu meteoprognoza.pl.